Witam, dzisiaj znowu krótki filmik z mojego pobojowiska. Drabina doszła długa, ale nie wiem, czy dam radę z tej drabiny yy, yy, zrobić cokolwiek więcej. Stwierdziłem, że nakręcę parę filmików update'u z tego, co się dzieje tutaj u mnie, bo to w miarę szybko mi idzie, się okazuje. To już wy, wy, wyrzuciłem tynk, taki pierwszy, i stwierdziłem jednak, że rzeczywiście będzie cały dół będzie z drewna paletowego. Tu już zrobiłem kolejną konstrukcję pod, pod, kolejny, pod, kolejne, pod kolejną wełnę. Dzisiaj dokończę tą konstrukcję do wysokości mniej więcej właśnie tutaj parteru i będę mm, jechał. O, tej krzywo mi trochę wyszło, ale z tego się nie szczela, jak to mawiał, ma, mawia mój ojciec, to można ten. Tutaj strasznie powybrzuszało się, ale na to pójdzie, pójdą dechy, więc tutaj nie ma co kombinować. I zastanawiam się właśnie, bo tutaj miałem styropianem to wykańczać, ale prawdopodobnie wykończę to też dechami. Zobaczymy jeszcze. Co sądzicie? Styropian tutaj, czy też deski? Takie jak coś mniej więcej jak to. Jak ten pattern tutaj. No muszę się nad tym zastanowić poważnie. Deski byłyby dużo prostszym rozwiązaniem, ale styropian też nie jest najgorszą opcją. <laughs> Ja wiem, że to nie jest kanał budowlany, ale yy, ja tutaj proszę, o jakie mam pobojowisko piękne. Mm. Kury, bardzo fajne rozwiązanie, jak macie ogródek. Świeże jaja robią swoje. Tutaj jeszcze ostatnio skonstruowałem coś takiego. Trzymam sobie drewno, bo będę palił tym drewnem w, w moim piecyku w warsztacie. Jeżeli to, co kupiłem wczoraj, nie zda egzaminu, a pokażę Wam, co kupiłem niebawem, bo jest to dość duży zakup. czterysta funtów kosztował mnie taki sprzęt, który można by nazwać U P S-em, ale to jest coś takiego, do którego można podłączyć panel słoneczny i się zasila z panelu słonecznego. Czyli chcę mieć darmowe zasilanie mojej, mojego warsztatu. A warsztat Wam kiedyś jeszcze pokażę. Pozdro.